Hej, cześć, witajcie, z tej strony SXRafał i witam w kolejnym odcinku, tym razem z Brawl Stars. Jest dzisiaj ze mną Lejonek. Lejonek, bardzo Cię pozdrawiam. Na samym początku odcinka zagramy sobie starcie duo, zobaczymy, może zagramy sobie duoski, trójki. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jeszcze sobie troszeczkę Brawl Stars przyciszę. Tutaj zostawcie łapeczkę i subika w górę. Nie wiem, czemu sobie wziąłem Daryla, ale niech będzie, może się uda. Wczoraj była nowa postać. Doszła do gry. Może widzieliście mój odcinek, a jeśli nie, to nadróbcie to bardzo szybko. Możecie zobaczyć, czy coś udało mi się wydropić, czy coś mi się nie udało wydropić. No nie wiem, zobaczcie, zobaczcie. O nie, zaraz mnie zabiją. Fajnie, fajnie. No nie, nie, proszę, proszę, nie bij, nie bij. Więc jak widzieliście, no zabił mnie. Tak, El Primo był na 9, no to wow, naprawdę dużo. O, już daję ready, ale ja sobie wezmę sobie. Może Dynamike'a? Albo powiem, którego zadymiarza mam wybrać? O, i może niech mi Lejonek zasugeruje. Lejonek, szybko, zasugeruj mi. Lejonek. A Jackie mam wziąć. No nie wiem, czy Bo i Jackie to będzie dobre połączenie, ale mniejsza o to. Odbierzemy sobie Big Boxika. Gdyby mi teraz wyleciała postać, to by było dziwne. Ale no, nie wyleciała. Znicz w komentarzu, bo smutek. Smutna buźka. Teraz nie pokażę, do której mamy iść skrzynki. O nie, Lejonkowi nie pokażę. Tego bloczka sobie go podjedziemy. Dobrze. Tutaj pyk. No nie, nie. No nie mogę go trafić. Dobrze. Wow! <laughs> Co się kręci Lejonek? O nie, o nie, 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 nie. A co ten Colt robi? Chciałbym się spytać. Jakiś nubek. Nubek. Jakiś Enzo 10 coś, coś. O. Czemu tu grają same takie nuby? O co chodzi? O co chodzi? Naprawdę. O co kaman? Że to są takie same nubki według mnie. Idą do, jak meteoryt spada, idą do niego, stoją w miejscu. Zamiast ultem skakać na kogoś, to skaczą nie wiadomo gdzie. Fajnie. Ten El Primo też miał mało życia i zamiast wziąć odskoczyć gdzieś indziej, to skoczył na mnie. Fajnie. Ja wnikam w to. Mamy 6 powerków. Wow, wow, dużo. No chodź ten El Primo, chodź, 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 chodź. Cześć, kolego. O nie, on mnie zabije.
No meteoryt. Nie, Lejonek, nie strzelaj. No nie, mogłeś nie strzelać. Kręci się, dobrze, dobrze, dobrze. Kręcimy się. O nie, coś mi nie wyszło. Nie umiem się kręcić. Dobra, idę na tego. Pyk, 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 porobiony i leży. Wow. Zostawcie łapeczkę i subika w górę. Polecam, polecam. Co? 21 tysięcy obrażeń? Chyba nie. Ale mniejsza o to. Nie wnikam. Kogo mam teraz wziąć? Może nacisnę też, którego zadymiarza mam wybrać. Może Lejonek zasugeruje. Wpadajcie do klubu Liście Kiełka. Wow, 99 nas jest. Ponieważ jesteśmy, wezmę tabelę wyników. Patrzcie, lokalne. No halo, lokalne, wciśnij się i kluby. Ale coś Brawl Stars zlagowany. No kluby, no naciśnij się. Nie no, ale lagi ma ten Brawl Stars. Mamy 837 miejsce w Polsce, wow. Znaczy globalne czy lokalne? Lokalne. W Polsce chyba o to chodzi. Bo globalne to by było na świecie. To dobrze, naprawdę. Spoko klub mamy. Więc jeśli macie dużo pucharków, no to wpadajcie, bo ja mam tu zastępcę dowódcy, jestem w miarę zaufany tutaj, że jestem youtuberem, no to wow. I to też przez to mam zastępcę dowódcy, że jestem youtuberem. Tutaj niszczymy sobie te dwie skrzyneczki, no nie, no nie, nie, nie. Ja już nie miałem po co uciekać, powiedziałem, że zginę. To dziś słyszę tego Nani po dźwiękach, on takie wow, wow, wow robi. Jak to zabrzmiało, no nie. Widzę, że Ból chce podjechać. No chodź, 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 proszę. Proszę, Ból. Chodź. Chodź, Bólu, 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 Bólu. No co ja zrobiłem? Ale ten, jak to się, Frank, jaki on jest dziwny według mnie, no nie. O, Lejonek wziął ulta, ale chyba niepotrzebnie mi się wydaje. No chyba tak. Idziemy na tą Penny. Lejonek, tylko nie zgiń. No nie zgiń, masz 5000. Lejonek, nie giń. Fajnie. Zbijemy to. Mówiłem. Oj, -2. Fajnie. O, chyba wezmę tą Jackie, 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 jak to tam się mówi. Dobra, Jackie, lecimy. A, ups, ups, ups.
Dobrze. O, tutaj są dwie skrzyneczki. Wow, fajnie. Idziemy. Lejonek, idź tam, a ja zbiorę sobie te dwie. Bo jednak mi się zbiera lepiej te dwie niż Lejonkowi. O, my już mamy trzy powerki, tamci mają jeden. Idziemy na nich chyba. Chodź, Lejonek, no chodź. Idziemy na nich. Oni słabi są. Dwa strzały i leży. A czemu tu nie ma nikogo? O nie, o nie, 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 nie! No nie, nie bij! No nie bij! Ale dobry. Oj tak, tak. Oj tak, tak. Oj nie, nie. <laughs> Nie, czemu ja to mówię? No nie, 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 nie. Aj, moja wina. Niepotrzebnie tam poszedłem. 29. A, ready dał, no fajnie. Że dał, zagrajmy ponownie. Dobrze. Lecimy. Dobrze. Pyk, pyk, tutaj. O, kiełek, kiełek, kiełek. Wiecie, że Jackie przeklina na literę K, przekleństwo. Może się domyślacie. Mówi niewyraźnie, ale to słychać. Nie wiem, czemu to tak ci twórcy Supercella zrobili. No Supercell to chyba nie twórcy Supercella. Nie wiem, o co chodzi, Supercell i tyle. Się umówmy. Dobra, mam plus 100, będę miał nagrodę. Chyba nie będę. Będę? Nie, nie będę. Może Dynamite'em sobie wziął. Nie wiem. Tego zadymiarza mam wybrać. Już sugerujemy. O, makiełka. Fajnie. O, weź Gina sobie. Gina, Gina. Gin, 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 Gin. <laughs> Gina pokazał emotkę. Ja pokażę dynamikę. Jest Dynamike. Jak ten Dynamike wygląda? O nie, jak ja to powiedziałem. Dobrze. Jesteśmy w kolejnej grze. No nie wiem, czy ten Dynamike będzie na tą mapę. Też piszcie, na jakie skład, na postacie, jakie można brać, na jakie mapy. Na przykład piszecie mapa i postać ta czy ta. To nie musi być dobre, żeby to działało, tylko po prostu, żeby w miarę się dało wygrać jeszcze. Dobrze. Lecimy. Lecimy po nich. Aha, nie zabiłem go, szkoda, szkoda. Tutaj Lejonek próbuje porobić. Próbuje, czy uda mu się, czy mu się to uda. Zabili Lejonka. Lejonka zabili, ja też uciekam. Co bo to będzie za mecz? To jest za emocjonujący mecz. No nie, no zostaw mnie! Ałaja!
Więc nie poszło nam zbyt dobrze. Więc Lejonek zasugerował, żebyśmy wzięli zadymę. Aha, ja chciałem sobie zmienić postać. Fajnie. Mam Dynamike'a, ale chyba Dynamike będzie też dobry. O, mamy tego, Gale'a. Gale'a. Dobrze, idziemy. Tam też jest. Nie. Nani, Nani, ale fajnie. Mamy Nani. Czemu ktoś, kto ma Nani i nie chce nim grać? O co chodzi? Nie pytajcie. Znaczy, przecież to jest nowy zadymiarz i ktoś się powinien cieszyć, że go wydropił. Dziwne. Dobrze. Tutaj chłopaki go pokonają. No, oczywiście, no zostaw. Ta Pam jest dobra na tą mapę chyba. Nie wiem, ja na zadymie bardzo rzadko gram. Już pokażę wam moje statystyki. Ile mam meczy wygranych, przegranych, nie wiem, znowu. Takie coś. Mój profil, o. Profil, profil. No nie. Dobrze. Bierzemy piłeczkę, podajemy Lejonkowi. Lejonek, złapiesz? Złapiesz. Pyk, pyk, pyk. No nie, źle rzuciłem. Źle to rzuciłem. No nie. Idziemy tam, idziemy, idziemy. O, nie mogę iść. O, już jestem tutaj. No nie, <laughs> a dobrze, dobrze. Fajnie. My też je kręcimy. Trochę mi się wydaje, że mamy lagi. Ale może ta piłka tak działa dobrze. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. No nie, nie bij mnie. Lejonek, może weź popsuj tą bramkę. Ale zresztą to byś musiał kogoś przyciągnąć, właśnie. To jest ten problem. Przez bramkę byś musiał. Za bardzo tam nikt nie stoi, bo oni chyba wiedzą, że tą bramkę będziemy im chcieli popsuć. Ja teraz niepotrzebnie rzuciłem ulta. Dobrze, piłeczkę sobie bierzemy. Pyk, będzie trick shot jakiś? Nie będzie trick shota. Mi nigdy nie wychodzą. Ale ktoś ma fajny ten... Nie logo. Tylko nick właśnie. Taki shotguna jakby. Ten co ma nami, ale fajny, naprawdę ma to logo. Będzie dogrywka na stówę. Na 100% musi być. No nie, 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 nie. Koledzy, koledzy. No Przecież no nie! Najgorzej. O, ale się wystraszyłem, że już strzeli. Podaj mi, ja mam ulta, mi podaj, ja mam ulta też. Fajnie. Dobra. Pyk. Dobra. Jest! Strzeliliśmy! Nice! Ale fajnie. Wow, 5-8. No to było wiadome. Naprawdę, akurat ostatnia gierka poszła nam bardzo dobrze. Więc zostawcie łapeczkę i subika w górę. Więc w dzisiejszym odcinku byłoby to już na tyle. Myślę, że Wam się podoba. Napiszcie, ile Wy macie pucharków, który Wy macie poziom karnetu. I mój profil wygląda tak. Nie wiem, zobaczcie, czy dobry, czy zły. I my widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie, cześć i pa!